Cześć, jestem Marek, mam 16 lat. Jest to mój drugi film na YouTubie. Jeśli ktoś nie widział poprzedniego, to po obejrzeniu tego serdecznie zapraszam. Link znajdziecie w opisie. W tym filmie chciałbym przedstawić poradnik, w którym pokażę, jak poderwać każdą dziewczynę bez większego wysiłku i dużego wkładu finansowego. Zapraszam. Rozpocznę od niezbędnych przedmiotów, które zdecydowanie ułatwią nam nawiązanie dłuższej rozmowy z dziewczyną. Przede wszystkim musisz wyglądać ładnie i schludnie. Co do ubioru, zdecydowanie skupiłbym swoją uwagę na jedynie oryginalnych rzeczach. Dodatkowo wizytówką każdego faceta jest zegarek. Ja posiadam 3 zegarki marki Rolex, spośród których wybieram jeden w zależności od sytuacji i dziewczyny, którą jestem zainteresowany. Przykładowo, mój złoty wysadzany diamentami Rolex zakładam, jeśli dziewczyna nie jest dosyć bystra i przede wszystkim skupia swoją uwagę na mojej sferze finansowej. Następny Rolex również jest wysadzany diamentami, a obwód tarczy jest ze złota. Jego skórzany pasek sprawia, że zegarek prezentuje się świetnie i dodaje mi prestiżu. Noszę go, gdy dziewczyna reprezentuje sobą wysoki poziom, potrafi się zachować i odnaleźć w towarzystwie. Kolejny zegarek to skromny Rolex. Jego aktualna cena nie przekracza 15 tysięcy złotych. Na pierwszy rzut oka wygląda na zwykły zegarek i nie rzuca się w oczy tak jak poprzednie. Ubieram go, gdy mam do czynienia z dziewczyną, która nie lubi przepychu, jest inteligentna, posiada ambicje i jest wartościową, a zarazem skromną osobą. Kolejnym ważnym czynnikiem jest zapach faceta. Co do perfum, nie ma tutaj zależności i ciężko sprecyzować, której dziewczynie jaki zapach będzie się podobać. Dlatego najlepiej wybrać perfumy, które będą komponować się z naszym zapachem skóry. W moim przypadku jest to Giorgio Armani Acqua di Gio oraz Hugo Boss Just Different. Musimy pamiętać, że nieoryginalne, podrobione perfumy nie wpływają tak intensywnie na zmysły kobiety. Kiedy już odpowiednio dopasujemy swój zegarek do ubioru, pozostaje nam najważniejsza kwestia. Wybór pojazdu, którym pojedziemy na spotkanie. Do złotego Rolexa najbardziej w moim przypadku będzie pasować czarna Audi A5 z profesjonalnie wyszywanym środkiem. Pokazuje przepych i idealnie prezentuje się z diamentami wysadzającymi zegarek. Żadna dziewczyna, której zależy na pieniądzach, nie będzie w stanie się oprzeć. Jej turbo doładowany 3-litrowy silnik zapewnia stałą moc 310 koni mechanicznych oraz 660 Nm, co daje ogromną moc w momencie startu oraz gwarantuje realne przyspieszenie 4,8 sekundy do setki. W przypadku ekskluzywnego, skórzanego Rolexa będziemy musieli wybrać równie ekskluzywny samochód. Będzie to Audi S5. Masywne coupé, które zapewnia komfort jazdy i niesamowite odczucia. Bez problemu z tym samochodem będziemy mogli poznać każdą prestiżową dziewczynę.
Zwykły, skórzany Rolex będzie doskonale prezentować się na motorze. Bez żadnego przepychu doskonale wpłynie na psychikę każdej porządnej dziewczyny. Jeśli chcecie więcej tego typu filmów, zostawcie koniecznie subskrypcję i nie zapomnijcie o łapce w górę oraz komentarzu. Do zobaczenia.